Ja, jak dobrze znowu wstawać.
O,
Młody,
bo ja wstałem, to wygrał.
dzisiaj robię ci dzień sportu i charówy. Idziemy na pole.
Dobrze.
O, jaki grzeczny się zrobił. Ciekawe. Zacznijmy od tego.
No właśnie.
Gdzie jesteś? Przyjdź do mnie. Piesek! Mam tu dla ciebie kość.
Hał, hał.
Dobra, chodź tu. Gdzie jesteś? A teraz będziesz podnosił ten kamień. 20 razy. Ja już sobie przygotuję fotel na twojej bieżni.
O, raz, dwa, trzy. Nie mogę. Nie dam rady.
Dalej albo wywalę cię z domu.
4, 5, au, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
13! 14! 15! 16! 17! 18!
18.
19! Młody.
Nie mogę podnieść.
Młody! 20!
20.
A teraz bieżnia. Stań przed metą.
Czyli tu?
Zgadza się, czyli tu. A ja sobie usiądę.
A, dobrze.
Nie, po drugiej stronie mety. Po drugiej stronie. Po drugiej stronie. Obróć się.
Czyli tu?
Liczę do trzech i zaczynasz. Raz, dwa, trzy. Biegniesz naokoło. Mam cię nauczyć manier? No tak, przecież to robię. Okej. Pierwsze okrążenie z 10. Coś cię długo nie ma. Drugie okrążenie. Czekam. Szybciej, szybciej. Trzecie okrążenie.
Nie byłem sprinterem w szkole, do której nie chodziłem. Miś!
Czwarte okrążenie. Piąte okrążenie. Szybciej. Szóste okrążenie. Siódme okrążenie. Ósme okrążenie. Dziewiąte. I ostatnie.
Dziesiąte. Koniec. Idziesz zaorać pole. Albo już to ty poprowadź.
Już.
Chodź.
Już idę, proszę pana. Proszę pana, mogę zjeść ziemniaka?
Nie. Zaczynasz. Albo zjedz tego głupiego ziemniaka. Czekaj, wtedy nie będziesz miał czym zasiać.
Dobrze, już nie. Wziąłem. Proszę pana, może mogę zacząć najpierw od wody?
Dobrze. Jaki grzeczny. Cóż to się dziś stało? Nawet wymówić nie mogę.
Muszę się czegoś napić. Ja. Oh.
Młody, wywalę cię z chaty, jak się będziesz tak obijał.
Przepraszam, już nie będę.
No ja mam nadzieję. Nagrodą za dzisiejsze pracę będzie przejście niedokończonego labiryntu. Jeśli chcesz, możesz go dokończyć.
Dziękuję.
I zjeżdżanie na zjeżdżalni.
Dwa słowa na z tego samego czasownika. What?
Dlaczego zaczynasz mówić po angielsku? Ach, ta dzisiejsza młodzież.
Ile pan ma lat, że tak narzeka?
20! 2. Zniszcz to.
Właśnie widzę, jak pan. Już, proszę pana, przepraszam.
A więc dobrze. Lej wody, lej wody, lej wody. Lej, bo do kibla będziesz lał. O, właśnie, jeszcze wyczyszczenie kibla. Dopiero potem nagrody.
Oj.
No i zaczynam nawet się wyrażać jak młodzież.
Już było bieganie. Podnoszenie kamienia 20 razy. Ile jeszcze?
Zaraz będziesz podnosił, jak tutaj nie dodasz. Wszystko ma być idealnie. A nie po twojemu. Hello. Okej. A teraz wszystko ładnie, pięknie ślicznie.
Teraz orać pole?
Tak. Teraz olać, orać. I od razu sadzić. Sadź. No i już ci się. Szybko, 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 szybko. Szybciej. No szybciej.
Proszę pana, tylko jeszcze wezmę sobie
No szybki jest.
nasiona.
Dobrze.
Zwykłe.
Wyjmij je z plecaka, którego nie masz.
Już. Mam.
W dupie, wiesz? Zaczynaj. Chyba muszę się wykąpać. Jak mi tu chłodno. Zaczynaj szybciej!
Tutaj. I tu. Co to jest?
Melony.
Chyba ci tak łatwo nie wyrosną.
Dziwnie wyglądają.
A to co będzie?
Dynie.
Wow! Teraz ja zacząłem z ciebie brać przykład i latam na bąkach. W każdym bądź razie widać, że jesteś młody, gdyż nie wiesz, jak się sadzi melony i dynie. Po co tu nalewałeś wody? A to co?
Proszę pana, ale co pan robi?
Zobaczysz.
Aha, rozumiem, o co panu chodzi.
To skoro rozumiesz, po co się pytasz? Teraz tabliczki. Wszystko ładnie popodpisujesz. Nie po tej stronie.
Tylko biorę tabliczkę z plecaka, którego nie mam.
No właśnie, z plecaka, którego nie masz. Widzisz, da się pracować? No pisz. Stawiaj i pisz. Umiesz w ogóle pisać?
Tak.
Mam nadzieję. Nie chodziłeś do szkoły, jak możesz pisać? Jej, hopala, hopala, szybciej, szybciej. Już prawie noc nastała, a ty jeszcze kibel masz do wyczyszczenia.
Proszę pana, ale ja nie mogę dać tabliczki. Hello.
No to proszę dać po drugiej stronie. Taki trud.
Nie mogę w ogóle. Nie mogę!
Dobra, podpisałeś jedno, wystarczy. Idziemy stąd.
Już, proszę pana.
Wyczyścisz kibel i idziemy spać. Na dziś koniec roboty. Jeżeli będziesz codziennie się tak zachowywał, najprawdopodobniej są nadzieję, że cię nie wyrzucę. Właśnie czyść. I nie narzekaj, że śmierdzi.
Dobrze, proszę pana, to niech pan idzie spać, a ja będę czyścił kibel całą noc.
Dobra. A więc cóż, pa! Następny odcinek niestety znowu został zakończony, a mój kolega, a przybłęda musi czyścić kibel. Bardzo dobry chłopak, jak się okazuje. A więc lajkujcie, oglądajcie i jak zwykle i co dzień kochajcie. Pa, pa!